Witam was w kolejnym odcinku z gry Open Ski Jumping. Pod ostatnim odcinkiem było naprawdę mnóstwo propozycji, ale zdecydowanie wygrał Gary Anderson, który wybrał Magdę Gessler. Także w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Magdę Gessler i zawody w Harrachowie H S siedemdziesiąt trzy. Zanim zaczniemy, jak zwykle zapraszam do zostawienia subika, do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i zaczynamy. Magda Gessler, Polska oczywiście. Kolor kasku zrobimy sobie wzorowany na kolor włosów Magdy Gessler, czyli taki blond, żółty i reszta kolorów taka losowa powiedzmy. Mamy kolorki, teraz przyszedł czas na zdjęcie Magdy Gessler. Myślę, że to będzie spoko. Oczywiście przycinamy sobie zdjęcie w Paincie, wycinamy sobie tło, ściągamy, wrzucamy do naszego folderu z zawodnikami, zmienię sobie nazwę na Magda, wracamy do Open Ski Jumping i magda kropka P N G. I mamy Magdę Gessler, <laughs> myślę, że świetnie nam tutaj pasuje. Jeszcze muszę wam powiedzieć, że tutaj zmieniłem zdjęcie Roberta Makłowicza, bo nam średnio pasowała fotka. I dodajemy sobie Magdę Gessler do naszego Pato Teamu. No i lecimy z zawodami. Oczywiście przypominam o propozycjach w komentarzach i pierwszy zawodnik, y, któż nim będzie? Robert Lewandowski. Zobaczmy, jak skoczy tutaj Robert. Oj, coś mi się widok pozmieniał, <laughs> chyba ten sobie dam. I pierwszy zawodnik, Robert Lewandowski. Może sobie zmienimy belkę, może sobie zmienimy wiatr, ale jeszcze nie wiem. Zobaczmy, jak się tu skacze. Robert Lewandowski, świetny skok. Chyba sobie jednak nie zmienimy. siedemdziesiąt trzy metry, więc skoczył idealnie tutaj na punkt H-, H S. Tak, H S, myślałem, że K. No i Robert Makłowicz z naszą piękną nową fotką. <laughs> Myślę, że jest lepsza. No i zobaczmy skok Roberta Makłowicza. Szybko na rozbiegu na pewno, bo <laughs> wagą nadrabia tutaj. Wagą na pewno Makłowicz nadrabia. sześćdziesiąt metrów to był dosyć słaby skok. I Michał Zawodnik. Znana postać już w Open Ski Jumping u nas. Zobaczmy, jak on skoczy. Czy będzie na prowadzeniu? Oj, chyba tak, chyba tak. To świetnie wygląda. Nie, co to za <laughs> upadek? Ej, patrzcie, co się stało z tym zawodnikiem. Michał Zawodnik, nie wiem, co to miało znaczyć. No, coś było chyba przed zawodami. No i kolejny zawodnik to Sebas. Czy Sebas może obejmie tutaj prowadzenie? No jest na pewno wysoko i świetny skok Sebasa. Gdzie jest ta zielona linia w ogóle? Dlaczego tak daleko? siedemdziesiąt cztery i pół metra z Sebasa. Kolejny zawodnik to Robert Mateja. Zobaczmy, jak on skoczy. Tutaj w Open Ski Jumping. I czy obejmie prowadzenie, czy wyprzedzi Sebasa? Chyba nie, jest za nisko, ale skok nawet dobry. Robert Mateja siedemdziesiąt i pół metra. Piotr Żyła, Kamil Stoch potem. No i już niedługo nasz nowy zawodnik <laughs> Magda Gessler.
No zobaczmy, chciałbym, żeby tu Magda Gessler wygrała, a tymczasem, proszę państwa, mamy nowego lidera. Dlaczego ta zielona linia jest tak daleko? Ja tego nie rozumiem. E, siedemdziesiąt pięć metrów, Piotr Żyła, drugie miejsce, strasznie daleko. Zawodnik... Ej! To zawodnik Michał się zbugował, poczekajcie, ja... To odkryłem buga, dobra, zmarnujemy sobie Kamila Stocha na to. Spróbujemy tak zrobić jak Michałem i zobaczymy, jaki będzie skok. Na samym końcu tak do tyłu. O nie, ale to kurczę, muszę wylądować. Dobra, Dawid Kubacki. Sorry, Dawidzie Kubacki, też sobie z ciebie zmarnuję. Spróbuję się tak do tyłu odchylić w końcowej fazie. Odkryłem buga w Open Ski Jumping. No nie, to nie o to chodzi, ale to było siedemdziesiąt trzy i pół metra. No i proszę państwa, jest <laughs> nasz nowy zawodnik, Magda Gessler. Dobra, lecimy, <laughs> zobaczymy jak skoczy Magda. Piękne, żółty, nie wiem, żółte włosy takie niby miały być, ale to jest kask. No i Magda, leć po złoto, pięknie. No nikt tu nie wyprzedzi na pewno e, Michała Zawodnika, bo naprawdę tutaj się zbugował i no naprawdę ma dużą przewagę. A tymczasem Kamil Stoch, no dobra, może sobie zmarnujemy znowu Kamila Stocha na to. Jezus, dobrze, tak właśnie o to chodziło. I ile było metrów? siedemdziesiąt trzy i pół, no na pewno tyle nie skoczył. Dobrze, Robert Makłowicz, sześćdziesiąt metrów w pierwszej serii. <laughs> Naprawdę ma świetną tutaj minę. No i pyk. O kurczę, troszkę za bardzo do tyłu. Bla, Robert, dobra, też tak zrobiłem nim dziwnie. Kurczę, ile było? Nie zdążyłem zobaczyć. siedemdziesiąt trzy i pół metra. Ej, o co chodzi? Robert Mateja teraz. Nie wiem, o co chodzi teraz. <laughs> Pogubiłem się w tych zawodach. Poczekajcie. Coś tu się wszystko pobugowało teraz. siedemdziesiąt i pół metra. Nie wiem, o co chodzi. Dawid Kubacki, kolejny zawodnik, proszę państwa. Zobaczmy jego skok. Dawid Kubacki, jeden z normalnych zawodników tutaj u nas w zawodach. Ładne wyjście z progu i wykorzysta buga, proszę państwa, wykorzystał go bardzo dobrze, osiemdziesiąt i pół metra Dawid Kubacki. No ciężko tu będzie miał ktoś go wyprzedzić, ale liczymy na Magdę Gessler oczywiście, a tymczasem Robert Lewandowski. Chyba te zawody będą z bugiem. <laughs> Fajny ten bug jest. Dobra, Robert, leć, leć po złoto i dobrze. Też odchylenie, siedemdziesiąt sześć i pół metra, bardzo ładny skok Roberta Lewandowskiego, ale daje mu to trzecie miejsce. No i Magda teraz Gessler. Magda, jak najdalej skocz. <laughs> Fajne zdjęcie naprawdę nam tutaj wyszło. No i dajesz, Magda. Czy wykorzysta Magda buga? Wykorzystała, ale tylko troszkę. Ile to było metrów? siedemdziesiąt osiem i pół metra Magdy Gessler. Drugie miejsce. Kto tutaj wygra? Może Sebas. siedemdziesiąt cztery i pół metra to chyba wynik z pierwszej serii, tak? Tutaj piszę.
No i zobaczmy. Skok Sebasa. Naprawdę potrzebuje sporej odległości, to z tym bugiem najlepiej, żeby tutaj objąć prowadzenie. Sebas! Jezus, ale daleki skok! <laughs> siedemdziesiąt dziewięć metrów, ale to dopiero trzecie miejsce, bo tutaj wszyscy zawodnicy się kapnęli, że jest bug i go wykorzystują. I teraz Piotrek Żyła, nasz normalny zawodnik, on tutaj ma szansę oczywiście na zwycięstwo. Magda Gessler już chyba nie, ale dołączyła do naszego pato teamu i Piotrek Żyła. Jeszcze troszeczkę się tu bardziej można odchylić do tyłu, myślę. siedemdziesiąt dziewięć i pół metra, Piotrek Żyła. No i ostatni zawodnik to Michał Zawodnik, osiemdziesiąt osiem metrów w pierwszej serii. Jak on to właściwie zrobił, tego nie wiem. Spróbujmy to powtórzyć. Czy się to uda, czy wykorzystamy tego buga tutaj? Michał Zawodnik, czy on dzisiaj wygra? <gasps> No nie wiem, ile to było metrów. Kurczę, wyniki. Kto wygrywa? Michał <laughs> Zawodnik. Ale czekajcie, bo tu nie piszę odległość teraz. Kurczę, szkoda, bo chciałem zobaczyć. Misklikłem sobie i... Ale w każdym razie Michał Zawodnik wygrywa, wykorzystał dwa razy buga, Dawid Kubacki drugi, Piotrek Żyła trzeci, Magda Gessler dopiero czwarta, Sebas piąty, Robert Makłowicz szósty, Robert Lewandowski siódmy, Robert Mateja ósmy, Kamil Stoch dziewiąty. No i tak to wygląda. A teraz jeszcze taki bonus, spróbujemy sobie poskakać oczywiście z najwyższym wiatrem, z najwyższej belki, spróbujemy troszkę może tą grę y, popsuć jak się uda. Nie wiem jak, ale zobaczymy. Dobra, pierwszy skok y, z takiej belki z takim wiatrem i mamy, proszę państwa, ile to było metrów? Na takie małe skocznie to nie jest zbyt spektakularne. dziewięćdziesiąt dwa metry. Czy uda nam się tu skoczyć sto metrów? Zobaczmy skok Roberta Makłowicza. No nie wiem, czy mi się uda popsuć, popsuć tą grę w jakiś sposób jeszcze. Raczej wątpię. Dobra, ale spróbujmy. Robert Makłowicz i spróbujmy się tak przechylić do tyłu. <laughs> Ile to... Patrzcie, dziewięćdziesiąt i pół metra jeszcze. <laughs> Nie no, nie wierzę. Ej, fajnie, fajnie, a co by się stało, jakbyśmy w takim razie z najniższej belki z <laughs> najgorszym wiatrem skoczyli? Zobaczmy, co tu się teraz wydarzy. Próbujemy popsuć grę w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy się to uda. <laughs> No nic spekt- spektakularnego się tutaj nie dzieje. Patrzcie, <laughs> ile dodane za belkę. sto dziewięć punktów wiatr, trzydzieści sześć punktów. Dobra, no nie wiem, jeszcze sobie spróbujemy po prostu tak samo jak wcześniej, z najwyższej belki, z najlepszym wiatrem. E, może coś z widokiem tutaj pokombinujemy na przykład i hyc. Z tego widoku jeszcze nie skakałem. I do tyłu. <laughs> Ej, patrz, no i do przodu teraz. Kurczę, no dziwnie, dziwnie. Zobaczmy z tego widoku może. Tutaj nic nie widać praktycznie, ale dobra, spróbujmy. <laughs> Za wcześnie się wybiłem. Patrzcie, dostałem się pod śnieg chyba.
No nie wiem, troszkę jeszcze udało nam się popsuć tą grę. Aha, on był twarzą w ziemi. Dobra, jeszcze Piotrek Żyła. Kurczę, już musimy sobie zaraz zakończyć ten odcinek, bo już staje się on zbyt głupi, że tak powiem. Już tutaj robimy takie głupoty, że jasny pieron. I Piotrek! <laughs> Ej, poczekajcie, muszę tak na plecy i przed tą linią końcową muszę jeszcze wylądować jakoś na nogi. Spróbujmy sobie, spróbujmy sobie jeszcze. No troszkę odcinka poświęcimy na to, no trudno, Kamil Stoch. Dobrze, no i teraz tak właśnie do tyłu. Tak i do przodu, do przodu. Jest, udało, dziewięćdziesiąt trzy metry, no ładnie, ale mogło być lepiej. Dobrze, kończymy sobie ten odcinek powoli, jeszcze może zakończymy na Magdzie Gessler, naszym nowym zawodniku. Tutaj trochę zabawy pod koniec, ale niech, niech będzie. Taka zabawa też się przyda w Open Ski Jumping. Dawid Kubacki, co lubi placki, do przodu, do przodu Dawid. Aj, nie udało się. Dobra, no i zakończymy sobie tutaj na Magdzie Gessler, oczywiście, naszym nowym zawodniku. Jeszcze raz przypominam o propozycjach, jeszcze raz potem <laughs> przypomnę na koniec. Magda. No kurczę, dzisiaj naprawdę taki zbugowany odcinek. Dobra, kończymy sobie. Jeszcze raz oczywiście przypominam o propozycjach w komentarzach. Zapraszam do zostawienia subika oczywiście, zapraszam do zostawienia dużej ilości łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Open Ski Jumping. I do usłyszenia.